Ja Marcel. Dzisiaj będę wam pokazał Wojan Team! Nie znam się. Wojan Team! No patrzcie, Wojan Team, serio, Wojan. Pokażę wam z, mm, od Wojan Team. Poczekajcie, czekajcie. Po pierwsze, po pierwsze wam pokażę zdjęcie. Przepraszam, że tak wam źle tak zrobiłem, bo, bo pokazywałem i pokazywałem wszystkim i wtedy to zrobiło się i podziękowałem. Ale nie, ale nie wiem, ale nie kurierowi, bo on pojechał, więc po pierwsze wam pokażę zdjęcie Wojana. Patrzcie. Zdjęcie Wojana z podpisywanym Wojan. I tu też Wojan leży na planetę. Siomodno kolano. I tu słoneczko minecraftowe i tu chmury minecraftowe. To było pierwsze. Drugie naklejki, one są odkle... On je odkleiłem. Pokażę wam, gdzie one zostały sklejęte. Tu, tu i na mojej szafce. I tu, na mojej szafce. I moja szafka teraz się nazywa Szafka Wojan Team. Z logiem Wojan Team. Piesek, Pimpek i świnka Halinka. I po środku Wojan. Przepraszam. Na... Dobra, pomyliłem się. Bo coś chciałem wam powiedzieć, ale później, na końcu. O to, to wam nie powiem, bo to jest... Pokażę wam. Przepraszam, że wam tak zrobiłem. Po prostu mam cięcie. Jakby... Nie, bo ja po prostu... Patrzcie, wieżowiec Ptysia. Tu wieżowiec Dupka. Ale on niestety odszedł. No i tu... No i tu wieżowiec Kati, a tu Wojan, a tu jego wieżowiec. I strzałka taka. Strzałka na nim tego. <gasps> Wieżowiec paliona.
I tęcza nawet. I Wojan, który tu idzie, idzie. Teraz po trzecie. Spodenki Wojan Team. Pokażę wam, tylko muszę położyć telefon, bo nie, nie mogę trzymać obydwa, bo to jest trudno bardzo. Nie wam pokażę. I tu jest też logo Wojan Team. Takie stare logo takie. Bo kiedyś było... Bo kiedyś było... Bo kiedyś było... Bo kiedyś było w bluzach te logo, te, ale zostało, ten wygląd zostało zastąpione przez te logo. Takie. Po trzecie, kolejne to czapka Wojan Team. Będę sobie trzymał i wam pokażę, jak wyglądam. No i jak wyglądam? Powiedzcie, dajcie lajka, suba. Jak wam się nie podoba, dajcie łapkę w dół. A jak podoba wam się, to dajcie łapkę w górę i żubika i komentarz. No. I kolejne to jest, a tu taka, nie wiem jak to się nazywa, ale to są członki Wojanowic. To jest, zobaczcie, Wojan, Nubek, Kati, Ptyś, Palion. Ale ogór jest, bo jest, bo, bo ma ziel-, wiecie dlaczego nazywam go ogór? Bo ma taką zieloną głowę. Ale tak naprawdę nie ma zielonej głowy w prawdziwym życiu. No i tu widać trochę... A tu widać połowę wieżowca Kati. Nie wiem, co to jest wieżowiec Kati, ale nie wiem. No i kawałek miejsca, gdzie Nubek tak robi, to wtedy widać tu wieżowiec Paliona. A mi się, a mi tylko koja- i ten kolor zielony razem z czarnym kojarzy mi się kolor z złą postacią hakera. No i postawię sobie tu koło mojego telefonu Oppo dwanaście, kiedy wam pokazałem po moim filmie. No i, no i nie mam już nic. Czekaj, czekaj. Miałem gdzieś opaskę. Wojan Team. Pokażę wam tę opaskę. Muszę ją znaleźć, bo chyba ją zgubiłem.
Może gdzie zostawiłem to? Gdzie jest ta opaska? Nie, może w bluzach. Opasko! Aha, tu jest! I ko os ko ostatnie opaska Wojan Team. Patrzcie, opaska Wojan Team. Ale ja przecież jestem chłopakiem. A nic, nie kłócimy się zawsze na Wojan Team. Bo też jest dla dziewczyn. Ja nie jestem dziewczyną, ale nie możemy się kłócić. I pokażę wam ostatni plan lekcji. Nie mogę wam pokazać, bo mama mi wzięła. Bo mama mi wzięła. I wtedy muszę wam... I wtedy na szkole muszę to wybrać. To mam gamingowe plan lekcji dać w Wojanowice. No pewnie, że tam Wojanowice. Ale niestety muszę to mieć do szkoły. Więc mi nie pokażą. Do widzenia i, i chodźcie na mój następny odcinek.